Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, jesteśmy w Bloons TD Battles 6. Będziemy sobie grać taki dość śmieszny tryb, który został dany na urodziny, może nie każdy o nim wie. Znajduje się on tutaj w takich wyzwaniach. Jest to, ruszamy na imprezę urodzinowa Bloons Tower Defense 6. Tutaj oczywiście są jakieś tam nagrody do zdobycia. Wyłączymy sobie tutaj dialogi. Ja sobie już to grałem. Mimo że już ten to chcę sobie właśnie to powtórzyć i chcę zrobić jak najlepszy wynik i żebyście wy również tą grę, znaczy ten evencik sobie powiedzmy przeszli, żebyśmy porównali siebie, kto właśnie najlepiej zagra, kto zrobi najwięcej rzeczy. Też nie jest tutaj jakiś to wielki problem, jeśli chodzi o to, czy nam się przebije, czy nie, bo widzicie, mamy sobie trzy bohaterów, nieskończoność życia, nieskończoność rund, a cała zabawa polega na tym, że będzie leciał bat i trzeba go zniszczyć jak największą ilość razy. Więc sobie zacznijmy. Ja oczywiście na początku sobie nic nie będę stawiał, bo tak naprawdę tymi balonami nie musimy się przejmować. Więc po prostu będziemy sobie zarabiać pieniążki, żeby jak najwięcej, im więcej zarobimy, tym oczywiście dla nas lepiej. I będziemy chcieli sobie tego bada zniszczyć. Bo to właśnie na tym polega chyba cała tutaj zabawa ta, że nie musimy się przejmować tym, co na nas leci i chodzi tylko o zdobycie tego jednego wyniku, czyli zniszczenie tego bada. I on sobie właśnie będzie leciał z jednej strony i potem z drugiej strony i to wtedy gra się powiedzmy kończy, więc możecie go spowalniać, nie spowalniać i tak dalej. Dlatego mamy chyba nieskończoność rund. Oczywiście ja chcę sobie jak najwięcej zarobić, jak najwięcej kaski, żeby sobie właśnie tu powiedzmy, o widzicie. I właśnie w tym momencie pojawia się bat.
Come on!
I on sobie będzie tak leciał. No i trzeba go sobie pokonać. Ja powiedzmy, że sobie zacznę od tego, że sobie ustawię ninja. Zacznę go sobie ulepszać oczywiście. Ten ninja będzie nam tutaj powiedzmy odpowiadał za ten pierwszy, początkowy taki no za ten początek w niszczeniu tego. Oczywiście nie nazbieramy na to zbyt szybko, aczkolwiek te farmy zawsze coś tam fajnie oddadzą. Też jestem właśnie ciekaw, czy wiedzieliście o tym trybie, czy nie wiedzieliście o tym trybie. Ja tak naprawdę dowiedziałem się dzisiaj. Chciałem naktualizować bossa. Niestety, kiedy ja chciałem nagrać tego bossa, czyli w niedzielę, to ten boss już został wyłączony, już się skończył, a więc nie udało mi się tego zrobić. Miałem też dość taki, powiedzmy sobie, ciężki weekend właśnie na to i nie dałem rady. No ale obiecuję już wam, że następny boss już na kanał wleci, już się pojawi, już będziemy sobie go po prostu grać. Tego bohatera nie chciał, tak bym chciał sobie teraz te wszystkie ulepszenia oczywiście będziemy robić. Chciałem sobie zagrać na pewno Na pewno chciałbym sobie zagrać Sub-Commanderem. Znaczy Sub-Commanderem, chciałbym sobie zagrać łódeczką. Tylko nie tak. Nie taką łódeczką, tylko łódeczką sobie tak i tak. Pod skillka oczywiście. A na razie póki co to za dużo tych w ten sposób powiedzmy nie robimy. No i widzicie, pierwszy tier został wbity. Teraz sobie ładnie tutaj będziemy zagrywać. Bierzemy sobie skillka. Wydaje mi się, że skillek tutaj jest naprawdę fajny. No i co widzicie, pierwszą troszeczkę zbiliśmy. Teraz tak naprawdę mógłbym nastawiać sobie tych łódeczek coraz więcej. I tak naprawdę skillami sobie próbować tego bada niszczyć, bo jak widzicie, ten skill naprawdę fajnie zadaje te obrażenia. No oczywiście są też inne mopki, które fajnie zadają. To chodzi właśnie, żeby wykombinować tutaj jak najlepiej tego bada pokonać. I właśnie jestem ciekaw, czy wy coś fajnego wykombinujecie. Jak wam z tym wszystkim pójdzie. Ja bym sobie na pewno chciał jeszcze zostawić snajpera. Ten snajper tak naprawdę nieważne gdzie będzie stał. I tak będzie robił powiedzmy swoją robotę. Ja sobie zbuduję z niego Elite Defendera i wszystko powinno być jak najbardziej git. Te sticky bomby też powiedzmy sobie nie są w najlepszym miejscu. Ja sobie może sprzedam. Mogą one stać już tutaj tak naprawdę. Mogą nam pomagać w tym, żeby sobie niszczyć tego bada. Widzicie, skillki od łódki naprawdę potężna sprawa. Jakby tak nastawiać ich sobie dużo, to podejrzewam, że robię naprawdę nieźle. No i widzicie, im szybciej, jak go niszczymy, to chyba też dostajemy pieniążki. Nie zwróciłem na to tak bardzo uwagi. Aczkolwiek przydałoby się na to naprawdę zwrócić uwagę. Tak jak widzicie, trzeba tutaj znaleźć balans idealny między tym, żeby sobie przyfarmić trochę. Na pewno chyba dostajemy 10 tysięcy za to, że zniszczymy sobie jakby kolejny tier. No i teraz sobie ten balon leci z powrotem, ten bat sobie leci z powrotem, my sobie bierzemy sobie tak. Co byśmy sobie chcieli tutaj jeszcze dograć? Na pewno możemy sobie dograć Glue Gunnera. Glue Gunner pod spowalnianie 1, powiedzmy sobie. <coughs> Przepraszam was za ten kaszel. Spowalnianie, tylko nie wiem, czy on tak sobie zadziała. Zróbmy sobie tak, zróbmy sobie tak, zróbmy sobie tak. Teraz będzie spowolniony. Drugi Glue Gunner na pewno pod środek. Po to, żebyśmy mogli sobie pięknie właśnie zwiększać damage. Więc zrobimy sobie tak, ten damage będzie teraz sobie zwiększany. Tam oczywiście można różne rzeczy usuwać, ale nam to niepotrzebne. Elite Defender jest, jeszcze byśmy mogli tak naprawdę sobie postawić drugiego snajpera pod Triple Moab. Nie jestem pewny, czy uda mi się pobić nawet mój wynik. Jednak nagrałem troszeczkę sobie inaczej.
No ale zobaczymy. Po to właśnie to jest, żeby sobie to sprawdzać. Czyli cyk, tak naprawdę jakbym go nastawił na mocny, to nie wiem, czy on by nie atakował tylko tego. Ja grałem wtedy jeszcze samolotem, ale nie wydaje mi się, żeby samolot był aż tak wielką koniecznością. Co jest jeszcze dobre, powiedzmy sobie, na takie bady. Byśmy mogli sobie ustawić niby druida. Ale czy druid jest na to dobry, to nie wiem. Ale niech będzie sobie, niech coś sobie coś tam bije. Na pewno musimy pamiętać o tym, żeby grać sobie naszymi skillkami, bo wydaje mi się, że to jest duża, duża, duża zmiana. Ja sobie chyba tych łódek po prostu będę stawiał coraz więcej. Co prawda nie mam kolejnego tieru, ale wydaje mi się, że tutaj łódkami to można zrobić sobie naprawdę fajną, fajną rzecz. Kolejny skillek. Zostawiamy kolejną łódeczkę. Też właśnie jeśli chodzi o bady, to powiedzmy sobie, że nie jestem specjalistą, jeśli chodzi o to, jak to je tak mocno bije. To no, wydaje mi się, że super małpka mogłaby tutaj być ok. Jeśli o to chodzi. Tutaj bierzemy sobie to wszystko. Zagrywamy sobie skillkami. No i widzicie, nawet nie najgorzej bym powiedział. Ostatnio zrobiłem 22, więc nawet mi się wydaje, że tam ten jeden powinien no, się udać na pewno zrobić więcej. Bo jednak te łódeczki mi się wydaje, że tutaj są dużym game changerem. Te sticky bomby też byśmy mogli sobie przestawić tak naprawdę. To byśmy mogli sobie sprzedać. Sobie pójść tak, Master Bombera. Jeszcze byśmy mogli sobie pójść pod to, tylko to nam się będzie odnawiać. Nie wiem, czy nie jest za późno, ale i tak już się ładnie udało nam, powiedzmy, to wszystko przebić. Zróbmy sobie tak, zróbmy sobie tak. No bijemy ile możemy. Aczkolwiek wydaje mi się, że do 30 nam się dobić nie uda. Chyba że jakimś cudem tutaj przez to, że będziemy mieli jeszcze skillki. No. O, ściecha już jest. Mamy 30, udało się przekroczyć. 31 nawet. Może jeszcze 32? 32 ładnie wpadło. No 33 to już raczej wątpię, ten bat nam po prostu zniknie. A to jest właśnie sobie taki trybik urodzinowy, ale jednak się udało. No i widzicie. Przechodzimy sobie to. Mój osobisty rekord to jest 33. Mam nadzieję, że będziecie dzielić się ze mną w komentarzu o tym, jak wam poszło. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić lajka pod tym filmikiem, żeby zostawić suba na kanale, żeby nic was nie ominęło i żeby zostawić komentarz właśnie z tym, jaki wynik wy osiągnęliście. Ja za dziś wam serdecznie dziękuję i do następnego. Cześć!